Świdnickie hospicjum to jeden z najbardziej oczekiwanych obiektów w Świdnicy. dziesiątego lutego dokonano oficjalnego otwarcia zakładu opiekuńczo-leczniczego i hospicjum N Z O Z Caritas Diecezji Świdnickiej przy ulicy Przyjaźni, a od pierwszego kwietnia przyjmowani są na zasadach komercyjnych pensjonariusze. Tego dnia prowadzone będą tak zwane dni otwarte. Przed mszą świętą wszyscy chętni będą mogli obejrzeć cały obiekt zajmujący ponad tysiąc dwieście metrów kwadratowych. Do dyspozycji pacjentów są czterdzieści trzy łóżka w komfortowych, klimatyzowanych pokojach, a wszyscy podopieczni objęci są fachową pomocą. Standard wybudowanego ośrodka jest bardzo wysoki. Najnowszy i najlepszy sprzęt medyczny, jasne, z miłą atmosferą pokoje sprawiają, że ten z gruntu smutny czas pobytu w hospicjum staje się bardzo przyjazny.
Dzisiaj przepojony jestem radością, bo udało się osiągnąć to, o czym też tak po części w życiu marzyłem. I w ciągu dziesięciu lat osiągnęliśmy to, co zaplanowaliśmy w dwa tysiące piątym roku pierwszego stycznia. Teraz stanie się faktem, że mamy też hospicjum i zakład opieki leczniczej, który chciałem w swoim życiu jakoś tak zrealizować. I myślę, że to jest największy sukces nie tylko mój, ale tych wszystkich ludzi, którzy razem ze mną pracowali przez te dziesięć lat.
Przypomnijmy, że budowa obiektu to koszt ponad czterech milionów złotych. Konieczność wybudowania w Świdnicy hospicjum została dostrzeżona przez mieszkańców Świdnicy, którzy dali temu wyraz podczas głosowania nad budżetem obywatelskim. W jego ramach konto inwestycji zasilone zostało dwoma milionami złotych.